I mówi dzisiaj Słowo Boga, jak to jest? Dałem ci, daję ci to wszystko. I oczekiwałem, że to wszystko przyniesie słodkie owoce, a ty wydajesz cierpkie jagody. W tym słowie jest jakiś wyrzut ze strony Boga dzisiaj w stosunku do ciebie i do mnie. Jak, dlaczego mimo tego wszystkiego, co ci daję, czym cię otaczam, dlaczego jesteś cierpki? Dlaczego jesteś smutny? Dlaczego jesteś yy, zdołowany, przygnębiony? Dlaczego masz zęby zaciśnięte ze złości? Skąd te emocje? Skąd ta niecierpliwość? Dlaczego ja ci daję tyle, a ty reagujesz cały czas tym źle, nie tak, za mało, ja bym inaczej, co ci jest? Kiedyś o tym opowiadałem, ale dzisiaj wspomnę, że jak byłem nastolatkiem, to ogromne na mnie wrażenie robił Niemen z płyty winylowej i ta pieśń jego Człowiek jam niewdzięczny.